Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Dzisiaj tak nietypowo taki film o teoretycznej diagnostyce błędów i, i awarii w samochodach, awarii elektrycznych. Spójrzcie, jeden z widzów, co to za odcinek, czujnik deszczu, system zmierzchu, tam jakiś odcinek V C D S dla początkujących, zadał takie pytanie. Samochód, rocznik, nie działają wycieraczki przód-tył, nie podgrzewa się tylna szyba, nie ma podgrzewania lusterek, coś tam cyka. Przełącznik wymieniony, silnik wycieraczek wymieniony, mikrostyku brak. Czym może być problem? No i teraz co? Ja nie mając dostępu do samochodu, nie wiem skąd tutaj widz jest, nie jest też subskrybentem. Hmm, no dobra, staram się odpowiadać przede wszystkim subskrybentom, no coś za coś. Ale okej, spróbujmy to zdiagnozować w sposób teoretyczny. Odpalmy sobie E L S E ze schematami Golfa z roku dwa tysiące czwartego. To stary Golf, pierwszy Golf piątka. I to nie jest jeden K jeden, jeden J jeden, bo to jest Golf czwórka, tylko to jest jeden K jeden i to jest Golf piątka. Silnik bez znaczenia. I teraz co? No szukajmy, poszukajmy tych wycieraczek. Wyposażenie podstawowe, listopad. Tu będzie przełącznik, silnik wycieraczki. To są wycieraczki, a to spryskiwacz, popatrzmy. V dwanaście, silnik wycieraczki tylnej szyby. V pięćdziesiąt dziewięć, spryskiwacz, pompa układu spryskiwacza. I Z jeden zakładam, że jest to grzanie tylnej szyby. Zobaczcie, gdzie jest to wpięte. J pięćset dziewiętnaście to jest Bornec, to jest ten starego typu. Yy, wpięte są w jakieś wtyczki, nie wiemy, gdzie to dalej idzie. Ja mogę Wam powiedzieć ze swojej strony, że tak, ten, ten osiemdziesiąt trzy punkt to jest jakaś masa. Przenieśmy się na nią. To jest masa punktu osiemdziesiąt trzy, gdzieś tutaj się łączy wewnątrz samochodu. Ok, sto pięćdziesiąt pięć, wróćmy. I co tu mamy? Tu mamy dwadzieścia cztery, czarnoliliowy, to jest jakieś zasilanko. I tu są dwa przewody, które idą do Borneca, wtyczka J cztery i J pin drugi. I to jest jednocześnie z tych pinów zasilana jest pompka spryskiwacza. Wiecie, jak ona działa? Ona się kręci w obie strony. Jeżeli spryskujemy przednią szybę, to tu pojawia się plus minus. Jeżeli tylną, to minus plus. Tak to jest zrealizowane i tak to należy interpretować. Ten tutaj idzie do masy i też idzie gdzieś do Borneca. Nie wiemy gdzie, no do elektroniki bornecowej, wtyczka K, pin pierwszy. Ale teraz gdzie jest wycieraczka? Wycieraczka przednia jest sterowana inaczej. O, spójrzcie, tu jest wycieraczka przednia. Piątka to jest jej bezpiecznik, to zaraz sobie tam pójdziemy. Masa i trzeci przewód to jest lin.
Czyli magistrala jednoprzewodowa, lokalna. Ona idzie do Bordneca, jest fioletowo, tutaj biała, akurat zawsze z fioletowym one mają. Jednocześnie zobaczcie, jest tutaj zrównoleglona i idzie do czujnika deszczu zmierzchu G trzysta dziewięćdziesiąt siedem, czujnik deszczu zmierzchu, J czterysta, sterownik wycieraczek. No i teraz, drogi kolego, czy masz tu zasilanie w tym punkcie? Czy masz tutaj komunikację w ogóle z tym modułem? Pokazywałem, wchodzi się w Bordneca, wybiera się podsystem i czy masz z nim komunikację. W ogóle nie wiem nic o błędach, słuchajcie, no większość waszych pytań jest tego typu. To mi nie działa, co mam zrobić? Za mało danych diagnostycznych jak dla mnie, ale spróbujmy. Po pierwsze, jeżeli, to są same teraz warunkowe takie stwierdzenia, jeżeli jest komunikacja, znaczy, że tutaj jest zasilanie i jest tutaj sygnał, no cyfrowy sygnał podłączenia komunikacyjny i możemy się z tym skomunikować i z tym. Jeżeli z tym możemy się skomunikować, jeżeli jest, słuchajcie, tu będę używał milion słów jeżeli, bo ja nie wiem, co jest w tym aucie, no to jest za mało informacji. Jeżeli jest z tym komunikacja, no to znaczy, że ta magistrala działa. Jeżeli jest z tym komunikacja, to znaczy, że jest tu zasilanie i ta magistrala działa. Jeżeli z tym nie ma komunikacji, no to albo tu jest przerwa na tym kawałku, albo nie ma tutaj zasilania. Ale jeżeli w tych objawach, które on podał, jest też brak grzania tylnej szyby, bo grzanie tylnych lusterek to jest inna bajka, to trudno mi się wypowiedzieć, ale jeżeli jest brak grzania tylnej szyby, no to coś jest na rzeczy. Znaczy, że nie ma jakiegoś zasilania, bo grzanie tylnej szyby to jest po prostu sygnał pstryk, pstryk, włącz, wyłącz. Ale sprawdźmy, co tutaj się kryje za tym. No dobra, załóżmy, że tu nie ma zasilania, bo tego nie jestem w stanie zweryfikować, nie mając takiej wiedzy no, większej o tym aucie. Ślepy chirurg. Ja dzwonią ludzie i co ja mogę pomóc? Mówię, że jak ślepy chirurg. Mogę operować jak ślepy chirurg. Co wyjdzie, to wyjdzie. <laughs> Eee, piątka. Co to jest? Patrzcie, piątka. Tu przychodzi piątka. Bezpiecznik S B trzydzieści jeden pod maską. Tak? Czy to są S B, to są, już nie pamiętam. S, no tak, S B to są bezpieczniki, które się znajdują w puszce, tym e-boxie tak zwanym, czyli w tej puszce elektrycznej, która jest pod maską. Czyli do sprawdzenia przede wszystkim bezpiecznik trzydzieści jeden. Ok? Przenieśmy się z powrotem tu na ten punkt sto czterdzieści siedem. To jest masa. Gdzieś tutaj, patrzcie, punkty masowe są. Dobra, wróćmy. Gdzie był ten mm, Tylna wycieraczka, bo to dwie na raz, no to może też coś być z kierownicą, ale pierwszym punktem wyjścia do tego jest sprawdzenie, czy jest komunikacja ze sterownikiem przednich wycieraczek, czyli w Bordnetz, podsystemy i czy tu można się skomunikować. Jeżeli on nie będzie skomunikowany, czyli brak podłączenia komunikacji lub zasilania, no to on się nie pojawi tam na liście. Lipa, nie? My natomiast diagnozujemy to, że tak powiem, na sucho. Bezpiecznik numer pięć, yy, linia numer pięć, czyli tam bezpiecznik trzydzieści jeden pod maską. To jest bezpiecznik zasilający przednie wycieraczki. To jest podłączone bezpośrednio do aku. Widzicie? To jest już dziesiątka, która idzie do akumulatora. Tu ta A linia, proszę. A gdzieś tu wchodzi jeszcze tutaj, od razu idzie też na bezpieczniki wewnątrz auta. To są S C, to są w tej bocznej lewej skrzynce bezpieczników u kierowcy wewnątrz kabiny. S A jeden to już jest akumulator. Tutaj to jest S A jeden, to jest bezpiecznik między alternatorem a akumulatorem, a tu jest, to jest bezpośrednia klema akumulatora. Ten zacisk tutaj. pięćset siedem nawet się nazywa, tak. I z niego są te bezpieczniki, czyli możemy sobie powiedzieć, że przednie wycieraczki są podłączone bezpośrednio do aku. Wróćmy do tylnej wycieraczki, gdzie idzie tylna wycieraczka. Zasilanie to jest masa, bo brązowy, patrzcie, B R, brown, brązowy. Ostatnio ktoś mnie pytał, skąd wiadomo, że to są te kolory. No tu jak W jest namalowane. To są oznaczenia niemieckie. B L, nie blue, tylko blau, grey, lila, violet, gelb. Tutaj jakby były to angielskie, to było yellow, a tu jest gelb, żółty. Gdzie zasilanie mamy? To jest sterowanie z Bordneca, zasilanie dwadzieścia cztery. Bezpiecznik czterdzieści jeden. Kolego szanowny, sprawdź bezpiecznik czterdzieści jeden, czy jest sprawny. Skąd jest zasilany ten bezpiecznik? No też z Bordneca, też z zacisku I dwa. To jest taka wtyczka z grubymi przewodami. I my tutaj mamy taki, taki punkt napięciowy, który możemy sobie odczytać. Jest to B sto sześćdziesiąt dwa. O, ale B sto sześćdziesiąt dwa mówi nam coś więcej, bo jak tu zajrzymy, to pokazuje, że jest to zacisk typu siedemdziesiąt pięć A. siedemdziesiąt pięć A to jest zasilanie po zapłonie, ale odłączane podczas rozruchu. Czyli jak przekręcamy na stacyjkę na rozrusznikiem na start, to, to, to zasilanie tutaj z tej szyny zniknie. Tutaj ono zniknie. Bordnetz wyłączy to zasilanie, żeby dodatkowo nie obciążać podczas rozruchu rozrusznika, no bo po co? Akumulatora. Nie ma potrzeby, więc zresztą przyuważcie sobie, że wycieraczka podczas rozruchu się zatrzymuje. Tylna bynajmniej. O, no to już mamy coś takiego, że wiemy, że to jest pod jakiś tam przekaźnik. Gdzie ten przekaźnik może się znajdować?
Cholipka wie. W każdym razie ten przekaźnik znajduje się w bordnecu w środku. No to, to, to jest bordnec, tak? Pokazywałem kiedyś. Bordnec, te strzałeczki tu czarne wskazują, że on przechodzi dalej na schemacie. Dalej na schemacie, tu układy żarówek. Jest taki gdzieś przekaźnik, zacisk siedemdziesiąt pięć, J siedemset trzydzieści. O, to jest pompa mycia, ale to nam nic nie daje, tutaj nic nie ma. J siedemset dwadzieścia dziewięć też pompa mycia podwójna, bo tam są przekaźniki, nie? One na nim siedzą. Poszukajmy sobie. Poszukajmy sobie tego punktu. Albo nie, bo to, to jest dużo szukania. Wyposażenie podstawowe. A tutaj powinno być coś takiego, coś nazywa lokalizacja przekaźników i bezpieczników. Przyporządkowo lokalizacja. Tutaj nie ma. W kodzie jest taki, taki punkt, się nazywa lokalizacja. Tu jest przyporządkowanie. Dobra, robię listopad dwadzieścia trzy. Yy, bezpiecznik to był czterdzieści jeden. Jest tu coś takiego? Tutaj. Patrzcie, bezpiecznik czterdzieści jeden. O, to jest ta szyna B sto sześćdziesiąt dwa. Mm, nie ma tutaj opisanej B sto sześćdziesiąt dwa punktu, ale idzie do dwieście siedem. O, patrzcie, dwieście siedem. Tu wchodzi. I co my mamy? Bezpieczny przekaźnik J pięćdziesiąt dziewięć. J pięćdziesiąt dziewięć. Przekaźnik odciążania styku X. No właśnie styk X, styk X to jest odpowiednik tego zacisku siedemdziesiąt pięć A, czyli ten przekaźnik się rozłącza, jeżeli przekręcamy rozrusznik. Tak? I być może na przykład ten przekaźnik jest zwalony. Co, co by w takim razie jeszcze nie chodziło? Cała ta linia tutaj, patrzcie, to, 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 J czterysta osiemdziesiąt pięć, przekaźnik typu pracy ogrzewania postojowego. Nie wiem, czy ma Webasto, V dwanaście by nie działało, V dwanaście, patrzcie, wycieracza, silnik wycieraczki szyby tylnej, E szesnaście, przełącznik ogrzewania i mocy grzania, jak jest, tak, i tu jest jeszcze J, układem klimatyzacji jest rozłączany, tak, klima też się wyłącza, jeżeli kręcimy rozrusznikiem.
Tutaj dalej E jeden, przełącznik świateł, światła też przygasają, gasną. No, sporo rzeczy jest odłączanych podczas rozruchu. B sto sześćdziesiąt dwa, tu idzie linia, idzie tu, tu patrzcie, bezpiecznik czterdzieści sześć. Co on nam zasila? J dwieście pięćdziesiąt pięć, Klimatronik, J trzysta jeden, Klimatik, mhm, E szesnaście, ogrzewanie mocy grzania. No to też przechodzi przez tylną szybę, słuchajcie. To też jest sterowane przez to tylna szyba. Z dwadzieścia, Z dwadzieścia jeden, co to są? Rezystancja grzewcza dyszy układu mycia. No jakby były podgrzewane spryskiwacze, no to też to jest rozłączane. Także no, taką analizę bez wiedzy mogę przeprowadzić. Chciał kolega, żeby mu powiedzieć mniej więcej, o co chodzi. Tutaj jeszcze inne przekaźniki będą na tej linii zasilającej. J sto sześćdziesiąt dwa. No i to zabiera sporo czasu takie siedzenie, czyli cała ta linia, ta, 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 sto sześćdziesiąt dwa i ta. Gdzie różne bez-, bezpieczniki są inaczej popodłączane. Samochody z układem Klimatik. Lusterka natomiast grzanie, no to by trzeba było podłączyć kompa. Ja nie wiem, czy on tam w ogóle, kolega, jak on się tu nazywał, Adrian Elermo, Ejermo, czy badał w ogóle coś w diagnostyce komputerowej, czy tylko tak, tak na pałkę sobie wymienił silnik wycieraczek. Hmm. Przełącznik to jest chyba manetkę, chodzi mu o manetkę włączania. No w ogóle trzeba przeprowadzić tutaj, ja bym to inaczej zaczął, zamiast wymieniać, trzeba wejść w Borneca i sprawdzić, czy manetka jest, czy ruchy manetki są widoczne w Bornecu, bo to jest bardzo ładnie widoczne. Wchodzimy, ruszamy manetką, w blokach pomiarowych widać, która pozycja manetki, góra, dół, przednia, tylna, spryskiwanie, niespryskiwanie, praca okresowa, wszystko widać w komputerze. A potem dopiero przechodzimy na takie schematy i, i doszukujemy się, gdzie to elektrycznie mogło się zepsuć. Także przekaźnik, jeden z przekaźników jest do sprawdzenia, gdzie on jest. To był J pięćdziesiąt dziewięć, a teraz to się trochę pogubiłem, czekajcie. To jest to zasilanie, jest dwadzieścia jeden, tak? Nie. J pięćdziesiąt dziewięć, on gdzieś tu był.
Wyszukajmy go sobie. J pięćdziesiąt dziewięć, dobrze pamiętam? Tak, J pięćdziesiąt dziewięć siedzi w pięćset, w pięćset dziewiętnaście, czyli siedzi bezpośrednio w Bordnecu. Yy, tutaj go nie zobaczymy, bo tutaj, tutaj nie widzę takiego, takiego rysuneczku. Czekajcie, przejdźmy na któryś rok. J pięćdziesiąt dziewięć. Jak to wam tu pokazać? Jak w tym roczniku tego nie ma. Gdzie tu jest wybór auta? Może w późniejszym roczniku, siódmym na przykład, będzie lokalizacja. Bo to tutaj mi się przełączyło schematy. Radio przyporządkowanie bezpieczników. Nie ma w Golfie przekaźników. Nie ma, dobra. To zróbmy to inaczej. Pokażę wam, jak to wygląda w Skodzie. Zmiana auta. To skasujmy. Weźmy Skodę, Octavię dwójkę. I patrzcie, jak to tutaj lokalizacja elementów, lokalizacja sterowników, rozkład, rozkłady. Skrzynka, sterownik sieci pokładowej. No, widzicie? To są te przekaźniki tutaj. Przekaźnik obciążający styku X, B dziewięć. To jest ten du-, duży po prawej stronie Bordneca. To są przekaźniki dodatkowe, a to jest przekaźnik na Bordnecu. Widzicie, tu się nazywa zacisk siedemdziesiąt pięć lub nazywa się go styk X. To jest ten tu po prawej stronie. On jest do sprawdzenia, bo one potrafią padać. To macie, jak wygląda przednia. Odpowiadam, podpowiadam, przypominam, jest to Golf pięć, Passat B sześć, Octavia dwa, przedefelowa, Touran wcześniejszy i ta platforma aut. Zacisk piętnaście, no to jest po zapłonie, B dwa wolne, B trzy wolne, B cztery zacisk zasilający przed zapłonem, to też jest sterowany przez Bordneca. B pięć to jest grzanie tylnej tyby, czyli Heizung, horn to jest klakson, B sześć i B siedem, B osiem to są spryskiwacze szyby, przedni, tylni i zasilanie tutaj i zasilanie właśnie odłączane podczas rozruchu obwodów. No i tutaj są już rzeczy dodatkowe, to prawdopodobnie w większości ich nie macie. Pompy paliwa, zmywanie reflektorów, zależy kto ma. D to jest elektryczne fotele, jeżeli dobrze pamiętam, samo D. D, bezpiecznik położenia fotela, tak. No, także szanowny widzu, proszę obejrzeć ten film i postępować zgodnie z instrukcjami. Wesołych świąt, moi kochani. Hejka.